Skąd pomysł na okładkę? To jest ciekawa historia, ponieważ pierwsza część mojej książki, czyli Zbiór miłości niechcianych, była naprawdę inspirowana moim życiem i te niektóre perypetie miłosne przeniosłam na papier. Jest tam jeden bohater, który istnieje naprawdę, książkowy Kamil. No i de facto model na okładce, czyli miejski drwal, czyli Piotr Szczurek. No i on po przeczytaniu pierwszej części powiedział: Edzia, wiesz co, a może ja będę na okładce tej drugiej, co ty na to? A dodam, że to był ulubiony bohater wszystkich czytelniczek właśnie w tej pierwszej części. Ja mówię, no dobra Piotrek, jeżeli chcesz, to zróbmy, ale nie mogę być sama z tobą na okładce, dlatego że w tej książce jest znowu wielu różnych bohaterów, z którymi bohaterka randkuje. Mówię, znajdź mi podobnego sylwetką modela. No i Piotrek wziął Pawła Leśnikowskiego, czyli tego blondyna, który jest na okładce. No i podczas sesji zdjęciowej układaliśmy różne pozy. Początkowa wersja była taka, że ja miałam stać plecami do fotografa, a panowie mieli stać en face przodem, pokazać swoje wielkie, napakowane klaty. No ale to zdjęcie nie wychodziło za dobrze, bo jestem jednak za niska. Ale fajnie wyszło, jak się o nich opierałam. No i już tak zostało. Czysty przypadek.